Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na krótką chwilę, moi drodzy, takiej refleksji, a właściwie objaśnienia tej pięknej dzisiejszej przypowieści Pana Jezusa, wypowiedzianej w Wielkim Tygodniu na już zakończenie publicznej działalności Pana Jezusa, przypowieści o dniu sądu ostatecznego, końcu świata. Najpierw spróbujmy ją zrozumieć, o co właściwie chodzi. 10 panien. Dawniej w poprzednich tłumaczeniach było o 10 druhnach, bo to są panny, druhny, które oczekują orszaku weselnego. U Żydów było tak, że mężczyzna zaślubiał kobietę, podpisywali specjalny akt. Potem przez 10 miesięcy, rok, czasami troszkę dłużej, był czas przygotowania wspólnego mieszkania, czym zajmował się mąż. W tym czasie nie mieszkali z sobą razem, nawet się nie spotykali, nie kontaktowali. To był taki czas wielkiego oczekiwania. I potem następował dzień przeprowadzenia żony do wspólnego mieszkania. Pan młody przychodził do domu swojej żony czy narzeczonej, swojej oblubienicy i w takim uroczystym orszaku razem z wszystkimi gośćmi weselnymi, z muzykantami przechodzili do wspólnego ich domu i tam odbywało się wesele, gody. I takim nieodłącznym elementem oprócz muzyków i oczywiście gości takiego przemarszu zawsze były druhny. Zawsze ich było 5 albo 10, czasami 15 albo 20, jak ktoś był bogatszy i stać go było, no bo tym dziewczynom trzeba było dać jakiegoś grosza. One zawsze szły z lampami, a to przeprowadzanie odbywało się najczęściej wieczorem. Dlaczego 5? Dlatego, że wszyscy starożytni, i Grecy, i Rzymianie, i Fenicjanie, i Egipcjanie, i Żydzi też, patrzyli w niebo i udało im się rozpoznać oprócz Ziemi jeszcze 5 planet, także nie była to kompletna wiedza. No i tak sobie to tłumaczyli, że Słońce i Ziemia to jest małżeństwo. On Słońce, ona Ziemia, a te 5 pozostałych planet to są druhny na ich zaślubinach. Wobec tego, jako w niebie, tak i na ziemi, naśladowano w ziemskich obyczajach to, co widać na niebie. Zawsze tych druhen było 5, ewentualnie wielokrotność liczby 5. One były z lampami. Jakie to były lampy? No, lampy oliwne, słyszymy w tej dzisiejszej Ewangelii. Oliwa do lamp pochodziła, zresztą w ogóle każda inna, z dwóch źródeł, albo roślinnych, albo mineralnych. To znaczy do celów spożywczych używano przede wszystkim wyłącznie oliwy tłoczonej z oliwek, owoców drzewa oliwnego. Nawet mówi się, że w raju to drzewo życia to było drzewo oliwne, a oliwę uznawano za symbol życia, za symbol łaski Bożej, za symbol tej łaski, która podtrzymuje człowieka przy życiu.
Ewentualnie do lamp używano także oleju mineralnego albo po prostu smoły. Skały ociekały oliwą. No, rzeczywiście zdarzało się, że zwłaszcza w okolicach Morza Martwego z ziemi wydobywały się jakieś takie substancje ropopochodne, tłuste, więc uznawane za oliwę, którymi można było nasączyć na przykład jakieś knoty, jakieś sznurki, jakieś bandaże, szmaty, opaski i podpalić, i one dawały światło. Były dwa rodzaje lamp. Pierwsze to było takie gliniane, a bogaci pozwalali sobie na przykład na mosiężne naczynie trochę jak nasz czajnik na herbatę. Takie z wieczkiem, żeby wlać tę oliwę i z takim jakby dzióbkiem, przez który wpuszczano upleciony sznurek i ten sznurek zanurzony w oliwie, tak jak knot w świecy, podpalano i dawał światło. Nieduże, ale zawsze się tam coś świeciło. Natomiast te druhny, te panny z dzisiejszej Ewangelii prawdopodobnie używają czegoś w rodzaju pochodni, czyli takiego patyka, na końcu którego nawinięto te takie bandaże, włókna, szmaty czy sznurek, nasączono to oliwą i podpalało się to i była taka pochodnia, w której płonął ten ogień, którym oliwa, którą nasączone były tam powiedzmy te szmaty, tak mówiąc trochę nieładnie. Trzeba było taką pochodnię zaopatrzyć, to znaczy te zwęglone, nadpalone części tej włókniny tam gdzieś zeskrobać, żeby to nie kopciło, nie dymiło, nie smoliło, nasączyć jeszcze lepiej oliwą i znowu taka pochodnia nadawała się do użytku. Pan młody się opóźniał, im się te pochodnie wypaliły. Pięć z nich było mądrych, miały oliwę na zapas, więc zaopatrzyły te swoje lampy, pewnie gdzieś tam zdrapały ten nagar, który się nagromadził na tej pochodni, jeszcze dolały trochę oliwa, zapaliły i światło było. A pięć było głupich i nie miało tej oliwy na zapas. Słyszymy, mówią tamtym, co mają, dajcie nam, nie, nie damy, bo ani wam, ani nam nie wystarczy, idźcie, kupcie sobie. Poszły w tym czasie ten oblubieniec o północy przyszedł, przeszedł ten orszak, te mądre panny, co miały oliwę na zapas i płonące pochodnie, przeszły z nim, weszli do domu, uczta się zamknęła, drzwi zamknięto, tamte przyszły, pukają, a on im mówi, że ich nie zna. To jest przypowieść. No to nie jest tylko takie opowiadanie, ale jak przypowieść, to wszystko coś oznacza, wszystko coś symbolizuje. Te panny mądre i głupie, tu mamy w tłumaczeniu roztropne i nierozsądne, to oznaczają ludzi. Ludzi, którzy bywają mądrzy i głupi. I to wcale nie chodzi o to, że mądrzy to ci, co wiedzą, a głupi to ci, co nie wiedzą. Tylko popatrzcie, mądry to taki, co umie przewidywać, co jest roztropny, co wie, że może się tam coś opóźnić, że sobie tej oliwy weźmie na zapas.
Głupi to taki, co o tym nie myśli, taki żyje tylko chwilą obecną, nie przewiduje, nie, grabie zobaczy, to przydepnie, nie przewidzi, że one go podniosą się i czasną w czoło guza nabiją. To jest głupi. On może mieć nawet doktorat z iluś tam przedmiotów, on może mieć wiedzę, umieć rozwiązywać równania jakieś całki, nie wiadomo co, ale to ma tylko wiedzę. Wiedza nie oznacza mądrości. Mądrość to umiejętność znalezienia się w odpowiedniej sytuacji życia. Ta oliwa, no ona może znaczyć wiele różnych rzeczy. Generalnie oznacza życie, oznacza łaskę Bożą, oznacza troskę Pana Boga o nas. Oliwą Pan Bóg żywi, na oliwie robi się jakieś placki, chleb, przygotowuje potrawy. Oliwa to jest źródło takich dobrych, zdrowych tłuszczów. Oliwą zalewa się też rany, wszelkie zranienia się leczy. Owce skaleczone, ludzi, tam ten Samarytanin, tego biedaka na tej drodze do Jerycha też zaopatrzył oliwą. To jest życie i zdrowie. Ale płonąca lampa oznacza też modlitwę, jakąś pobożność, jakieś czuwanie przed Bogiem. Popatrzcie, w kościele zawsze jak jest msza święta, to płonie świeca, czy płoną świece. My jak siadamy do uroczystej modlitwy we Wigilię, to też zapalamy świecę. Świeca to jest taki znak naszej łączności z niebem, naszej modlitwy, naszego czuwania. Jest w kościele wieczna lampka, nawet jak nas tutaj nie ma, to ona się świeci, tak jak była w przybytku w świątyni w Jerozolimie i w namiocie spotkania. No więc te płonące lampy oznaczają, że te mądre panny, to one jakby przyjmują to, co Pan Bóg daje. Mówiąc wprost, żyją przykazaniami, wypełniają je, modlą się, są pobożne, spełniają dobre uczynki. To jest takie życie, życie jakoś tam w dobrej relacji z Panem Bogiem i z ludźmi. A tamtym brakuje oliwy, to znaczy tyle, ile trzeba, nic więcej, a nawet o to się nie troszczą. I teraz, kiedy przychodzi oblubieniec w nocy, popatrzcie, Pan Jezus urodził się nocy, wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Pasterzy pobudzili w nocy aniołowie. Ten oblubieniec to jest Pan Jezus. On przyjdzie, wierzono kiedyś, do dzisiaj to pojawia się to wierzenie, że w nocy przyjdzie Mesjasz na ziemię, że w nocy będzie koniec świata, że nas poderwie wszystkich, że przeprowadzi nas do nieba. No i ci, co będą mieli zapas oliwy, czyli tych dobrych uczynków, tej modlitwy, pójdą z nim na ucztę. A ci, którym to braknie, sobie pomyślą: Jezus, to ja się teraz muszę zacząć modlić, jeszcze coś dobrego bym zrobił, jeszcze nakarmił jakiegoś biedaka, jeszcze z kimś się podzielił. No, jak ja to pójdę, zacznę robić, nie zdążę sobie tego nagromadzić, tego zapasu za życia, no to potem już będzie za późno.
Tak ładnie jest takie żydowskie powiedzenie, takie przysłowie, że jak Mesjasz wróci na ziemię, jak przyjdzie koniec świata, to wszystkich chorych uzdrowi, tylko głupcy pozostaną kalekami. To już będzie za późno, żeby głupotę leczyć. Głupotę w sensie nie przewidzenia czegoś, nie zapobieżenia, nie przygotowania się na przyjście Pana. A więc ta dzisiejsza przypowieść, którą opowiada Pan Jezus, popatrzcie, jaka jest bogata w treści, jaka piękna, w jakim ładnym kontekście wesela. To Kościół, to cała wspólnota ludzi wierzących są tą oblubienicą, narzeczoną, a tym oblubieńcem, narzeczonym, mężem poślubiającym Kościół jest sam Pan Jezus. To jest Ewangelia, która nam mówi: czuwajcie, tak jak Pan Jezus będzie mówił, módlcie się. Jak trzeba, to nawet dołóżcie do tego wasze cierpienie, wasze łzy. Ksiądz Andrzej powiedział na początku, że dzisiaj jest świętej Moniki. Ona rzeczywiście miała syna Augustyna, widzimy go tutaj w tym oknie nad ołtarzem, tam po waszej prawej stronie. Jutro go będziemy wspominać w kościele. On z początku był strasznym draniem, to znaczy był, to się mówiło wtedy, dzisiaj rzadziej się używa takiego słowa, hedonistą, człowiekiem nastawionym przede wszystkim na przyjemności. Zupełnie nie myślał o Panu Bogu, a jego matka była chrześcijanką, ona była ochrzczona, jak widziała, co ten jej syn wyrabia, to nie tylko modliła się, ale też płakała nad nim. Przez właściwie prawie 30 lat modliła się o to jego nawrócenie, słowami i łzami. W końcu potem święty Ambroży, którego kazań słuchał Augustyn i pod wpływem których się nawrócił, powiedział, że Pan Bóg nawet mógł nie wysłuchać tych jej modlitw, ale nie mógł pozostać obojętny na jej łzy i dlatego dał łaskę nawrócenia tego jej synowi. Bo pokazuje, że tym wszystkim jakby pomieszanie łez z modlitwą to jest ta nasza oliwa do tych naszych lamp, kiedy przyjdzie Pan Jezus. Tak na marginesie ta święta Monika to jest patronka wszystkich rodziców, którzy zawiedli się na swoich dzieciach, którzy smucą się z powodu swoich dzieci. Nieraz mamy taką sytuację, słyszymy: wychowałem czy wychowałam tak dobrze swoje dziecko, nie wiem, gdzie popełniłem czy popełniłam błąd, odeszło od, nie wiem, uczciwości, życzliwości, może nawet od pobożności gdzieś tam potraciło się. Ale też święta Monika jest takim wzorem nadziei. Trzeba się modlić i trzeba płakać. Czasami są takie sytuacje w życiu, że trzeba pomieszać modlitwę ze łzami i to przynosi skutek, bo Pan Bóg nawet jak pozostaje głuchy na nasze słowa, to nigdy nie zostaje obojętny na nasze łzy. Amen.